Cześć! Jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur i prace plastyczne, zasubskrybuj nas. Dzięki! Już za niedługo święta wielkanocne. Czy wiesz, jakie symbole charakteryzują te święta i co one oznaczają? Jeśli jesteś ciekawy, opowiem Ci o nich. Symbolika potraw w wielkanocnym koszyczku. Wielkanocna kuchnia jest niezwykle bogata, a na stole stanąć mogą dowolne potrawy. Ich podstawą są przede wszystkim jaja. Część z potraw znajdujących się na świątecznym stole wkładamy do koszyczka, który święcimy w Wielką Sobotę. Co w nim znajdziemy? Chleb występuje niemal we wszystkich kulturach jako podstawa egzystencji. Chrześcijanie nadali mu szczególnie ważne znaczenie. Symbolizuje ono bowiem ciało Chrystusa. Jajko to symbol odradzającego się życia i zwycięstwa nad śmiercią. W czasie świąt Wielkiej Nocy jajka są malowane i ozdabiane. Nazywa się je wówczas pisankami, a także kraszankami. Zwyczaj malowania jaj wielkanocnych wciąż jest obecny w polskiej tradycji. Dawniej zajmowały się tym głównie dziewczęta. Jajka farbowano między innymi w odwarze z łupin cebuli, z kory dzikiej jabłoni, listków kwiatów malwy. Wcześniej jednak na skorupkach jajka rysowano rozpuszczonym woskiem wzory, tak by farba nie pokrywała miejsc powoskowanych. Rysowanie to nazywane było pisaniem, stąd też nazwa pisanki. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak można zdobić jajka, śledźcie nasze kolejne filmy. Sól to najważniejszy dla człowieka minerał. Nadaje potrawom smak oraz służy do ich zakonserwowania. Od wieków nadano jej moc odstraszania wszelkiego zła, a umieszczona w święconce ma chronić przed zepsuciem. Sól symbolizuje oczyszczenie i prawdę. Chrzan uważany jest za symbol zdrowia i siły witalnej, ale przede wszystkim to znak pokonania goryczy, męki i śmierci Zbawiciela. Wędliny oznaczają dobrobyt i zamożność, wszak w dawnych czasach nie każdego było stać na wędlinę. To także zwiastun rychłego zakończenia postu. Ser symbolizuje harmonię pomiędzy człowiekiem a zwierzętami. Ciasta są symbolem precyzji i umiejętności. Mleko i miód są symbolami ziemi obiecanej. W zależności od regionu oraz rodzinnej tradycji w wielkanocnych koszykach możemy zobaczyć również wiele innych potraw, takich jak masło, olej, baranki z cukru. A co znajduje się w Twoim koszyku?